Nie wchodzę ci w kadr.
W bereciku nie jesteś? Jesteś. Bo nie chciałeś.
Nie chciałem, żeby się, bo akurat tu żeśmy jeszcze robili, wiesz?
Aha, aha. A równocześnie. Tu i tu. A ta druga gdzie będzie?
No, na pewno się nie gada tam.
Zaprowadź mnie prosto do Betlejem. Zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się.
Narodził się, Bóg zstąpił na ziemię. Narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie. I nie zostawił mnie.
Zaprowadź mnie prosto do Betlejem. Zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się.
Narodził się.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Dziś uroczystość Objawienia Pańskiego. Trzej mędrcy, trzej królowie wybrali się w poszukiwaniu swojego króla, zapowiedzianego Zbawiciela, tego, który miał dać odpowiedź na wszystkie najważniejsze ich pytania o sens życia i o cel, do którego zmierzali. Dziś idziemy za nimi wszyscy, by odnaleźć naszego Zbawiciela, by oddać Mu pokłon, co symbolicznie już zrobiliśmy na początku tego naszego orszaku, i by oddać Mu wszystkie dary, które przynieśliśmy, a najpiękniejszym, najcenniejszym darem, jakiego od nas oczekuje, jest serce. Nasze serca składamy więc tam przy żłóbku, oddając Bogu naszą teraźniejszość i przyszłość, nasze rodziny i wszystko, co posiadamy. Złóżmy całe nasze życie u stóp Jezusa, który chce nam błogosławić. Cieszymy się, że jesteśmy tutaj w takim naszym tradycyjnym gronie. Podtrzymujemy naszą tradycję kolędowania, otaczania żłóbka, śpiewania kolęd i naszego trwania przy Bogu. To jest istota naszej góralskiej tradycji. Dziś także oddajemy Jezusowi kolejną naszą parafiankę. Przyjmie Boga do swojego serca, stanie się Jego dzieckiem. Każdy z nas niech przypomni sobie swój własny chrzest i to, kim jest. Jesteśmy wszyscy Bożymi dziećmi.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Powstań, świeć Jeruzalem, bo przyszło Twe światło i chwała Pańska rozbłyska nad Tobą. Bo oto ciemność okrywa ziemię i gęsty mrok spowija ludy. A ponad Tobą jaśnieje Pan i Jego chwała jawi się nad Tobą. I pójdą narody do Twego światła, królowie do blasku Twojego wschodu. Rzuć okiem dookoła i zobacz. Ci wszyscy zebrani zdążają do Ciebie. Twoi synowie przychodzą z daleka. Na rękach niesione są Twe córki. Wtedy zobaczysz i promienieć będziesz, a serce Twe zadrży i rozszerzy się, bo do Ciebie napłyną bogactwa zamorskie. Zasoby narodów przyjdą ku Tobie.
Zaleje cię mnogość wielbłądów, dromadery z Madianu i z Efy. Wszyscy oni przybędą z Saby, zaofiarują złoto i kadzidło, nucąc radośnie hymny na cześć Pana. Oto słowo Boże.
Za dni jego zakwitnie sprawiedliwość i wielki pokój, zanim księżyc zgaśnie. Będzie panował od morza do morza, od rzeki aż po krańce ziemi. Królowie Tarszisz i wysp przyniosą dary, królowie Szeby i Saby złożą daninę i oddadzą mu pokłon wszyscy królowie. Wszystkie narody będą mu służyły.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, słyszeliście przecież o udzieleniu łaski przez Boga danej mi dla was, że mianowicie przez objawienie oznajmiona mi została ta tajemnica. Nie była ona oznajmiona synom ludzkim w poprzednich pokoleniach, tak jak teraz została objawiona przez Ducha świętym Jego apostołom i prorokom. To znaczy, że poganie już są współdziedzicami i współczłonkami ciała i współuczestnikami obietnicy w Chrystusie Jezusie przez Ewangelię. Oto Słowo Boże.
Jest osioł! Wszystko widać.
Co widziałeś, Franiu? Co widziałeś?
Kozę, konia, krowę, barany, owce.
No super.
Królika.
Podobało się?
Tak.
Super.
Kucyka.
Nie zapominaj o kurach. Jeszcze
kury.
Kury, super.
Was poznać. Pewnie. Bo dużo wiecie o nas, ale nie znacie.
Co?
Piecza gdzie jest, nie wiesz? Gdzieś nie.
Co tam?